Halvor Egner Granerud najlepszym skoczkiem letniego cyklu Grand Prix. W finałowym konkursie w Klingenthal Norweg był drugi. Wygrał Japończyk Ryoyu Kobayashi.
sto trzydzieści osiem metrów w pierwszej serii i sto czterdzieści w drugiej. Ryoyu Kobayashi był dziś na Vogtland Arenie nie do zatrzymania. Drugiego Halvora Egnera Graneruda wyprzedził o ponad dwadzieścia cztery punkty. Podium uzupełnił Johan Andre Forfang, tuż za nim Dawid Kubacki. Czwarte miejsce w konkursie dało mu jednak awans na drugą pozycję w klasyfikacji końcowej. Pozostali Polacy dziś bez rewelacji. Jakub Wolny był czternasty, Piotr Żyła dwudziesty, a Kamil Stoch dwudziesty pierwszy.
Próba sił przed zimą. Halvor Egner Granerud najlepszym skoczkiem letniego cyklu Grand Prix. W finałowym konkursie w Klingenthal Norweg był drugi. Wygrał Japończyk Ryoyu Kobayashi.
sto trzydzieści osiem metrów w pierwszej serii i sto czterdzieści w drugiej. Ryoyu Kobayashi był dziś na Vogtland Arenie nie do zatrzymania.
Ogromna zaliczka z pierwszej serii, tam znakomity skok i teraz również daleko, bardzo daleko.
Drugiego Halvora Egnera Graneruda wyprzedził o ponad dwadzieścia cztery punkty. Norweg dzięki stu czterdziestu metrom w finałowej serii awansował z ósmego na drugie miejsce. Tym samym przypieczętował triumf w klasyfikacji generalnej cyklu. Na drugim miejscu letnią Grand Prix kończy Dawid Kubacki. W dzisiejszym konkursie na półmetku był siódmy. W finale próbował zaatakować podium.
Trzy razy wygrywał letni cykl, teraz jest na podium w klasyfikacji generalnej. Trzeba powalczyć o tę odległość i ponad sto trzydzieści metrów udało się uzyskać w mojej ocenie.
Dokładnie sto trzydzieści dwa, metr dalej niż w pierwszej serii. Wystarczyło na czwarte miejsce. Pozostali Polacy bez rewelacji. Jakub Wolny był dziś czternasty, Piotr Żyła dwudziesty, a Kamil Stoch dwudziesty pierwszy.